Sensacji dwudziestego wieku. Zwróćcie uwagę. Muchołapka, wydanie sto razy lepsze. Zbiornik na to, co teraz powiem, będzie radością dla niektórych uszu. Zbiornik na kilkanaście tysięcy litrów y, alkoholu metylowego. Tu w tym miejscu znajdował się spiryt. I zwróćcie uwagę na zabudowę, na to, co się znajdowało. Pojemnik, wielki silos znajdował się dookoła tu i w środku był spirytus. Tylko że niektóre wersje, niektóre teorie, te, które słyszałem, na temat których rozmawiam, najbardziej są szalone te, które ja sam powielam, dotyczące właśnie muchołapki w Ludwikowicach Kłodzkich. Jeżeli cokolwiek miało być testowane, jeżeli co miałokolwiek być robione, miało wyglądać dokładnie tak. Jeżeli każdy silnik cokolwiek eksploduje, czy cokolwiek, odłamki stąd nie wylecą, a siła eksplozji pójdzie do góry. Wszyscy ci przeciwnicy, którzy nie są zwolennikami teorii właśnie muchołapek, czy innych jakichś takich teorii, niech się przyjrzą temu obiektowi. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku jeden ze świadków, prawdopodobnie jeniec obozu, najbliższy obóz jaki tu był? No to tak, dokładnie, tylko że ona się znajdowała stąd od nas siedem osiem kilometrów, do Gubina ile teraz mamy? Około dwudziestu kilometrów. Jeden z więźniów właśnie opowiadał, że tu, w tym pomieszczeniu nie było już tego metalowego zbiornika. I tu mamy już do czynienia z kilkoma wersjami. Kilka wersji zaprzeczających jedna drugim. Świadek, opis oficjalny, opis urzędowy i znowuż kolejny świadek, który tu był w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Także ja wam do końca tego nie wytłumaczę, nie zobrazuję, tylko że sami obejrzyjcie tą konstrukcję. I po raz kolejny moje życzenie, żebyście kiedyś byli w stanie przyjechać i coś takiego zobaczyć. To nie są ćwiczenia, to dzieje się naprawdę. <laughs>